Witam Cię serdecznie. A coś na uważność. Jestem uważny tu i teraz. Zauważ, że wielu ludzi rano wstanie i już myśli, co będą robić w pracy. Będąc w pracy, skupiają się, co będę robił w domu. Nie jesteś tu i teraz. Przeszłości już nie zmienisz, nie masz na nie wpływu. To, co będzie później, też nie wiesz. A co się liczy? Liczy się to, co jest teraz. To, że do Was przemawiam, to, że patrzysz na mnie, że mnie słuchasz. To jest ważne. Jedno z ćwiczeń, które nauczy Cię być w sobie, jest poruszanie filiżankami, tasami z wodą. Nie jest to tylko poruszanie, że się ruszam. Ma to również aspekt mentalny, jak i fizyczny, bo skupiasz się na tym, co robisz. W 100% jesteś tu i teraz. Trzymam dwie misy, nie łapię ich, trzymam je, one sobie leżą. I idę prawą dłonią w lewo, zataczam krąg z przodu, zataczam krąg z tyłu, wkręcam się i z powrotem do siebie. Lewa idzie w prawo, do góry, przekręcam do tyłu, w drugą stronę. Do dołu, do góry i powolutku. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Ma to aspekt mentalny, jak i fizyczny. Otwieram wszystkie moje stawy, rozciągam wszystkie moje ścięgna, poruszam kręgosłupem, energią ognia, energią wody oraz John Mai, Shushumna, kanał światła. Jestem tu i teraz. Nie zapomnisz, gdzie leżały moje klucze. Nie zapomnisz, że mam zadzwonić, mam odrobić to i to i to. Jesteś uważny cały czas. Uczy to ćwiczenie, uczy świadomości, podwyższa swoją świadomość, jak i uważność.